Hej, hej, hej kochani, witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak mieć praktycznie darmowego konia w SSO. Tak więc zacznijmy może od tego, że będzie on tymczasowo darmowym koniem, ponieważ jak się wylogujecie z gry, to on Wam po prostu zniknie. Ale dobra, jak go w ogóle mieć? Trzeba wejść na nawiedzony szlak i pojechać w miejsce pokazane na filmiku. I tutaj też ważna rzecz, ponieważ możliwe, że czasem będziecie musieli parę razy zrobić ten nawiedzony szlak, dopóki nie wylosuje Wam się aktywność z tym koniem. Ja akurat miałam szczęście, że weszłam jeden raz i już go miałam, ale jak już macie właśnie aktywność z tym koniem, to musicie go po prostu pogłaskać i voilà, nagle jakimś magicznym błędem ten koń staje się tak jakby wasz. Tutaj macie jeszcze pokazane na filmiku, że jak kończę ten nawiedzony szlak i z niego wychodzę, to nadal siedzę na tym koniu. Oczywiście w karcie konia mamy, że cały czas siedzimy na takim, wiecie, naszym koniu, ale nawet gracze normalnie po prostu widzą, że siedzimy właśnie na tym koniu, tym zielonym z tego nawiedzonego szlaku. Normalnie możecie sobie robić, wiecie, zadanka na tym koniu, wyścigi i tak dalej, dopóki po prostu nie wylogujecie się z gry. Ale oczywiście zawsze możecie wziąć go sobie wtedy jeszcze raz. Więc ja uważam, że jest to naprawdę fajna opcja, jeśli na przykład nie macie tego halloweenowego konia, bądź po prostu żadnego halloweenowego konia. To jest naprawdę fajny sposób. No i to jest już na tyle w tym filmiku, więc mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić kolejnych filmików. No jest to też dla mnie ogromna motywacja. No i do zobaczenia do następnego. Cześć!